Wyprowadzamy zawodników i zawodniczki. To już dla niektórych jest to drugi turniej. Tak jest, gorące brawa. Zgłosiło się 30 osób. Po weryfikacji nie wiem, ile jest, ale to się okaże w trakcie. Ustawiamy się ładnie przed rodzicami. Okej, jeszcze raz gorące brawa dla tych, którzy stoją na macie. Słuchajcie, szanowni państwo, serdecznie się was witamy, cieszymy się, że zaszczyciliście nas swoją obecnością. Na sali mamy tutaj trzy grupy ćwiczebne, grupa najmłodsza, grupa średnia i grupa bardziej zaawansowana. Zrobiliśmy ten turniej taki mikołajkowy wczoraj dla grupy zapaśniczej, dziś mamy dla grupy gimnastyków. Spróbujemy przekazać Państwu, żebyście ocenili swoim nieocenionym wzrokiem tutaj postawę waszych dzieci i nasze tutaj wypociny, co nam się udało tutaj wypracować.